Hej, to ja i witam Was dzisiaj w pierwszym odcinku nowej serii na tym kanale, czyli Bajkowych Teorii. I w tej serii będę omawiać różne teorie związane z różnymi bajkami, nie tylko Disneya, ale też na przykład innych wytwórni. I będę też podawać na ich temat swoje argumenty, to znaczy nie będę kraść tych argumentów z internetu, ym, czyli tych, którzy, które już ludzie inni podawali, tylko będę podawać swoje własne argumenty oparte na moich własnych przemyśleniach, które zdobyłam w ciągu mojego fanowskiego życia. Dziwnie to trochę zabrzmiało, ale wiecie na pewno, o co chodzi. W tej serii będą się pojawiać różne teorie, nie będę na przykład się skupiać, że tylko Kraina Lodu albo tylko Disney, ale też będę na przykład podawać teorie z innych bajek, takich jak na przykład produkcja DreamWorks albo Pixar. Może też na przykład będę robić o My Little Pony albo Winx, albo nawet Barbie, bo to też są na temat tych bajek ciekawe teorie. A na temat tych filmów, które nie są Disneya, no to te teorie są dużo mniej znane i wszyscy na pewno znacie te Anna i Elsa siostry Tarzana, albo um, teoria Pixara, że wszystko dzieje się w tym samym świecie, tylko w różnych liniach czasowych. Ale na pewno większość z Was nie słyszała o teori- teoriach na przykład z Kucyków, albo z Winx, czy nawet z Barbie, albo z produkcji DreamWorks, takich jak na przykład Shrek. I, a, i ja będę mówić um, o tych teoriach na moim kanale i chciałabym je trochę rozpowszechnić, gdyż niewielu ludzi wie właśnie o teoriach, które nie są z filmów Disney, a one także są warte uwagi i ciekawe. I przepraszam, że tak długo mnie nie było na tym kanale, ale złapałam okropną grypę żołądkową i po prostu nie byłam w stanie nagrywać filmików. W ogóle nie byłam nawet w stanie normalnie funkcjonować podczas tej choroby, ale już jestem zdrowa, wróciłam i postanowiłam, że odcinki na tym kanale będą się pojawiać mm, co sobotę, co tydzień. A więc jeśli będę miała czas, to co sobotę albo co niedzielę, mianowicie w weekendy, będą się pojawiać nowe filmiki na tym kanale, a więc jeśli ktoś czeka na nowe filmiki, to mogę powiedzieć, że będą one w weekendy. Teraz przejdźmy już do sedna tej teorii, czyli w tym odcinku, w pierwszym odcinku zajmę się teorią pod tytułem Czy Anna i Elsa z Krainy Lodu oraz Roszpunka z Zaplątanych to kuzynki. I wiem, i wiem, że to bardzo popularna teoria, w dodatku tak popularna, że większość ludzi przyjmuje ją za fakt i podaje innym fanom taki głuchy telefon. Ej, wiesz, że Anna, Elsa i Roszpunka to kuzynki? Ej, wiesz o ich pokrewieństwie? Ej, wiesz, że to jest potwierdzone?
I powiem, że nie, to nie jest potwierdzone. Nie słuchajcie tych plotek, że Anna i Elsa to kuzynki, bo tak powiedziała reżyserka. Nieprawda. Po pierwsze, reżyserka Krainy Lodu nigdy nie powiedziała, że matka Roszpunki i matka Anny i Elsy były siostrami. Ja kiedyś o tym chciałam napisać fanfic nawet, ponieważ sama wierzyłam w to, że to prawda, ale, ale to nie jest prawda. Jennifer Lee, czyli reżyserka Krainy Lodu, nigdy tego nie powiedziała, ani też Byron Howard, czyli reżyser Zaplątanych, nigdy także tego nie potwierdził. A drugim powodem, dlaczego ta teoria um, nie jest potwierdzona, jest to, że przecież widzimy przez mały ułamek sekundy na początku Krainy Lodu dwa rodzinę Iduny, czyli mamy Anny i Elsy, oni tam sobie stoją przy takich drewnianych namiotach z takich długich patyków. I widać, że tam absolutnie nie ma mamy Roszpunki. Zresztą mama Roszpunki okazuje się w, w serialu z Zaplątanych, że to kompletnie inna rodzina, ale, ale o tym później. Generalnie ta teoria nigdy nie została potwierdzona, a większość ludzi i tak uznaje ją za prawdziwy, rzetelny, jak to mówią teraz w mediach, legitny fakt. Pewnie zapytacie, hej, dlaczego właśnie ym, ta teoria tak jest popularna i tak uznawana za fakt? Ponieważ, nie wiem czy wiecie, ale jest jedno źródło, które zdaje się potwierdzać, że ta teoria to stuprocentowy fakt. Jest to jedna króciutka scena z Krainy Lodu z pierwszej części, gdzie Anna biegnie i śpiewa pierwszy raz Księga Pamięci, że hurra, wrota zamku zostały otwarte. I gdy tak biegnie obok zamku, no to przechodzą obok niej Roszpunka i Flynn. Na pewno wszyscy znacie tą scenę. Teraz wszyscy znają, na przykład nawet moje koleżanki ze szkoły, jak im to pokazałam, to powiedziały, o, Roszpunka. I w ogóle um, niektórzy myślą, że to był po prostu zwykły easter egg, czyli takie mrugnięcie oczkiem do widza. Ale niektórzy doszukują się, że hej, skoro dodali nawet do bajki, to to znaczy, że to jest fakt. I dzisiaj chciałabym omówić um, argumenty, które potwierdzają, że ta teoria to fakt. Ta teoria mogłaby być faktem w sensie, ale nim nie jest, jak na razie, bo twórcy nie potwierdzili, ale że może być faktycznie prawdziwa. A po drugie, podam też trzy argumenty, dlaczego ta teoria nie jest prawdziwa. I może być tak naprawdę jedną, jednym wielkim wymysłem, który ludzie błędnie znadinterpretowali, trudne słowo, i uznali za fakt.
I tutaj wczoraj już sobie zapisałam argumenty oraz kontrargumenty i zaczynamy od tych argumentów za, ponieważ zawsze lubię myśleć pozytywnie. Pierwszy argumentem, dlaczego ta teoria może mieć sens i może mieć prawdą, jest pojawienie się Roszpunki w pierwszej części Krainy Lodu. Już wspomniałam, że pomyśleli, że hej, skoro to umieścili w oficjalnym filmie, to to znaczy, że to jest fakt. I, i że Anna, Elsa i Roszpunka rzeczywiście to kuzynki, bo, bo dlaczego niby księżniczka z Zaplątanych miałaby się właśnie pojawić na koronacji Anny i Elsy, skoro nie byłaby z nimi spokrewniona? No dobra, jest tam bardzo dużo ludzi, ale widać na tej scenie, że Anna tak kątem oka na nią spogląda. I po prostu jak spojrzymy na tą scenę bliżej, to widać, że Anna spogląda na Roszpunkę w dość szczególny sposób. I Roszpunka także kątem oka na nią spogląda. A więc mog- mogła to po prostu, mogła nie być mm, zwykłym gościem, który przybył na koronację, bo tak, bo chciał zobaczyć nową królową, tylko po prostu ona i Flynn mogli być gośćmi, którzy są właśnie związani z arendelską rodziną królewską, czyli na przykład Roszpunka jest kuzynką Anny i Elsy. I ten argument omówiłam już wcześniej i ludzie myślą, że po prostu to jest zwykły easter egg, że, że dodano to tam tylko, żeby tak mrugnąć oczkiem do, do fanów, ponieważ Roszpunka i Flynn, a właściwie mrugnąć oczkiem do, do spostrzegawczych fanów, zabrakło mi słowa, ponieważ Roszpunka i Flynn pojawiają się w bajce Kraina Lodu tylko na chwilę. Tylko dosłownie na trzy sekundy. A fani i tak ich wychwycili, bo Roszpunka, mimo że nie ma swoich długich, złotych, blond włosów, to jednak z tymi krótkimi brązowymi, które według mnie um, także są ładne, chociaż wiele ludzi po prostu nie lubi tej nowej fryzury Roszpunki, to ja myślę, że zarówno ta klasyczna, rozpoznawalna, czyli blond, i te krótkie, ciemne włosy, to po prostu obie te fryzury są ładne i są tak samo śliczne. Zresztą Anna i Elsa po prostu, a właściwie Elsa w swoim pokoju na pewno sporządzała listę gości i pewnie nie bez powodu zaprosiła właśnie Roszpunkę i Flynna. No dobra, mogła ich po prostu zaprosić, bo tak trzeba, bo tak trzeba zaprosić wszystkich gości. Chciała po prostu być gościnna i miła, ale mógł być też inny powód, mianowicie pokrewieństwo rodzinne właśnie. I teraz zaczyna się robić jeszcze ciekawiej. Mianowicie kolejnym argumentem jest położenie geograficzne Norwegii i Niemiec. Czyli tam, gdzie dzieją się obie bajki, ponieważ Kraina Lodu dzieje się w Norwegii, w fikcyjnym królestwie Arendelle, a fabuła Zaplątanych dzieje się w fikcyjnym królestwie Korony, które znajduje się właśnie w, nowoży- w epoce nowożytnej w Niemczech.
Jakby nie patrzeć, to Norwegia i Niemcy mm, są bardzo blisko siebie na mapie. Normalnie, mm, teraz tak powiem z, z pamięci, że jest u góry Norwegia, pomiędzy nimi jest Dania, a na samym końcu są Niemcy, a więc ym, można by tam było tak przepłynąć królewskimi jachtami tam, tam i z powrotem. Um, Hobbitami z powrotem, takie jak mam skojarzenie, książki nie czytałam, ale po prostu jeśli ktoś oglądał Hobbita, to wie, do czego ja nawiązuję, mówiąc tam i z powrotem. Ja nie czytałam, ani nie oglądałam, ale po prostu chciałam zrobić takie małe nawiązanko. Wiem, trochę przedłużam. Ale tak czy siak, z tych dwóch miejsc, do tych dwóch królestw, no to można by było przepłynąć królewskimi jachtami. Mm, szybko, kilka dni to pewnie by tam, by tam można było płynąć do tych dwóch miejsc tam i z powrotem. I właśnie ta bliskość mogłaby świadczyć o tym, że dziewczynki jeszcze przed, przed tym wypadkiem z mocami Elsy, no to może dziewczynki po prostu ze względu na bliskość tych dwóch miejsc często się spotykały, ale potem przez zamknięcie bram na zwyczajnym świecie o sobie zapomniały i żyły osobno. Ale pytasz, że hej, jak właśnie to się mogło stać, że przecież Roszpunka przez całe swoje życie mieszkała w wieży i Anna i Elsa nie mogły jej po prostu odwiedzić, bo to bo wieża była położona na odludziu. Ale mogłoby to nawet mieć sens, ponieważ Roszpunka jest o trzy lata młodsza od Elsy, czyli ma osiemnaście lat, podczas gdy Elsa ma dwadzieścia jeden. Plus jeszcze Roszpunka była przez rok, była przez prawdopodobnie rok, normalnie w zamku mieszkała przed porwaniem ze strony Gertrudy. A więc na przykład Elsa, jak była mała, jak miała na przykład te trzy latka, to mogła właśnie przyjechać przykładowo na chrzest Roszpunki, aby zobaczyć ją. I to by wyjaśniało, dlaczego w ogóle siebie nie pamiętają i siebie w ogóle nie znają, ponieważ Roszpunka była maleńka i Elsa też w sumie była maleńka, bo miała tylko trzy latka. A Anna by w życiu Roszpunki nie poznała, ponieważ po prostu... Mm, ponieważ po prostu jak już Anna się urodziła, gdy Elsa miała no, no trzy lata, to Roszpunka na przykład mogła kilka miesięcy później zostać już porwana przez Gertrudę. I mogły się rozpocząć poszukiwania, tymczasem Roszpunka dorastała w wieży. A więc to by idealnie wyjaśniało, dlaczego dziewczyny siebie nie pamiętają. Po prostu taki sławny argument, były za małe, żeby siebie pamiętać. Poza tym pewnie te dwie tragedie, czyli wypadek, wypadek Anny i Elsy z tymi lodowymi mocami Oraz porwanie Roszpunki po prostu rozdzieliły rodziny królewskie Arendelle i Korony, które pewnie rodzice Roszpunki oraz rodzice Anny i Elsy bardzo dobrze się po prostu ze sobą dogadywali. Ja, ja sobie ich wyobrażam jako takich dobrych przyjaciół. A przez to, że w obu rodzinach wydarzyły się takie tragedie, no to po prostu mogli o sobie zapomnieć o tym, że w ogóle kiedyś mieli takie kontakty i dzieciaki też mogą o sobie zapomnieć, dziewczynki właściwie. I dalej charaktery Anny i Roszpunki. I ten argument trochę zaprzecza poprzedniemu argumentowi, ale możemy wynieść to, że przecież w genach wielu ludzi dziedziczy podobne cechy od swoich rodziców. Czyli na przykład jak są dwie siostry, no to, no to ich dzieci dziedziczą podobne cechy, ponieważ te mamy też mają do siebie podobne cechy, a więc dzieci logiczne, że też. I właśnie mimo, że Anna nie poznała Roszpunki, no to na przykład jak przykładowo jej tata i, i mama Roszpunki byli rodzeństwem, do czego przejdę za chwilę, no to właśnie Anna mogła właśnie wynieść, mm, wynieść takie geny ze swojego taty i Roszpunka właśnie mogła też wynieść takie geny ze swojej mamy. Wiem, trochę dziwnie to zabrzmiało, ale wiecie, o co mi chodzi. I tutaj przechodzimy do kolejnego punktu, czyli podobieństwa rodzinne, bo jak widać, rodziny królewskie z Arendelle i Korony miały nie tylko podobne charaktery, a właściwie następczynie tronu miały nie tylko podobne charaktery, ale także wygląd, ponieważ gdy spojrzymy na Annę i Roszpunkę, to widać pomiędzy nimi uderzające podobieństwo. Duże oczy, podobny kolor włosów. Nawet gdy Roszpunka była blondynką, to widać to właśnie, jak, jak była w słońcu, to widać było jej trochę takie, takie truskawkowe włosy. Nie wiem, czy tak mi się wydaje, ale jak była w słońcu, to widać było ten sam błysk na, na, na włosy Roszpunki, jaki jest ten sam błysk na włosy Anny. W dodatku obie mają piegi. Jakbyście nie wiedzieli, to Roszpunka ma piegi, tylko ona ma tak zwane light freckles, jak to nazywają na stronie um, Disney Wiki, czyli um, jasne piegi, a Anna ma takie ewidentnie piegi, takie brązowe, które jak, jak słyszymy słowo piegi, to od razu nam się nasuwają na myśl. Tak samo rodzice obu dziewczyn, czyli, czyli mama Roszpunki, Ariana i tata Anny i Elsy, Agnar. Kurde, nawet imiona mają podobne, Ariana i Agnar.
Kurde, oni też, oboje też mają takie, mają nawet tak podobny kolor oczu, mianowicie jasna zieleń. I taki właśnie mm, dla przeciwników tej teorii może się wydawać, że hej, przecież mama Roszpunki jest brunetką, a tata, a tata Anny i Elsy jest rudy. Przecież, przecież um, ojciec Agnara, czyli król Runeard, którego swoją drogą nie cierpię za to, co zrobił w drugiej części, ale, ale w, w tych wspomnieniach, jeśli by ktoś nie wiedział, co on robił w drugiej części, ale nieważne, nie chcę spoilerować. Na przykład Ariana, czyli mama, czyli przykładowo ciocia Anny i Elsy, czyli siostra taty, mogła to wynieść um, po matce, um, po swojej matce, czyli królowej Ricie, żonie Runearda. W dodatku podobno w Gorączce Lodu widzieliśmy taki oto obraz, um, obraz przedstawiający królową Ritę z Arendelle i ona rzeczywiście ma takie ciemnobrązowe włosy, a więc to jest bardzo prawdopodobne, że Agnar odziedziczył kolor włosów po ojcu, a Ariana odziedziczyła po matce. Jeszcze do tego trzeba wplątać to, że, że w serialu Zaplątanych pojawiła się Willow, czyli jak się okazuje um, starsza siostra, kolejna starsza siostra Agnara, bo możemy podejrzewać, że Ariana była starsza i co za tym idzie Willow też, a Agnar był najmłodszy. I przypuszczamy, że na przykład gdy Agnar się urodził, no to na przykład Willow i Ariana były już nastolatkami. Fajnie, gdyby się na przykład um, okazało, że, że Agnar tak naprawdę nie był sam, tylko miał dwie starsze siostry, które fani Zaplątanych doskonale znają. Jakie to by było super, gdybyśmy zobaczyli Zaplątanych i Krainę Lodu w jednym filmie. Kurczę, nawet z Aladyna i z Herkulesa był odcinek specjalny, w którym oboje się spotkali. A więc czemu z Krainy Lodu i Zaplątanych takiego nie zrobić w momencie, gdy są tak po-, gdy to są tak podobne filmy? I taka ciekawa teoria, tym razem nie, dotyczą, nie dotycząca rodziny królewskiej Arendelle, ale także związana z Krainą Lodu i Zaplątanymi, ponieważ pewnie kojarzycie braci Karczybyków, taką mieli dziwną nazwę, w angielskiej wersji braci Stubbington, czyli tych złodziei z Zaplątanych, tych rudych. Pewnie ich pamiętacie, jeśli oglądaliście Zaplątanych. No to co, no to co powiecie na to, gdy powiem wam, że są to jedni ze starszych, starszych braci Hansa z Krainy Lodu? I pewnie powiecie, co? Przecież on nie miał żadnych braci. A właśnie, że miał. I to w ogóle wspominał o tym nawet w filmie, gdy Anna pytała go, ilu ma braci.
Powiedział, że dwunastu i trzech z nich przez dwa lata udawało, że on nie istnieje. I potem, i, mo- i na początku to można było uznać za kłamstwo, ponieważ on wtedy jeszcze udawał, że jest dobry i mógł to po prostu zmyślić, aby przypodobać się Annie, tą całą historyjkę z tymi braćmi i z ich złym zachowaniem. Bo tak naprawdę mógł być sam, tylko po prostu wymyślił sobie, że ma rodzeństwo, które są takimi potworami w ludzkiej skórze, żeby się przypodobać się Annie. Ale w książce Serce z lodu autorstwa Elizabeth Rudnick dowiadujemy się, że Hans tak naprawdę miał tych dwunastu braci, że to jest potwierdzony fakt. I niestety byli wśród nich tacy bliźniacy, którzy się nazywali Rudy i Runo. Niestety nie wiemy, nie mamy ich ilustracji, ponieważ mm, w tej książce w ogóle nie ma ilustracji i nie możemy się dowiedzieć, jak oni wyglądali, ale w książce jest opisane, że jeden z nich był rudy, a drugi był blondynem. I co? Przecież to nie pasuje do braci Stubbington. Przecież oni oboje byli rudzi. Bam! Teoria skończona. Ale przecież, ale jeszcze jest jedno źródło, czyli drzewo, oficjalne drzewo genealogiczne rodziny Hansa, czyli rodziny królewskiej południowych wysp, czy Nasturii, jak to chciał przetłuma- jak to przetłumaczyli w Polsce. I tam okazuje się, że wszyscy bracia Hansa, a także rodzice, są rudzi. Mają rude włosy, a więc... A z tego co wiem, to drzewo genealogiczne, które można było zobaczyć w parkach Disneya, a konkretnie w parku w Kalifornii, w Disneylandzie w Kalifornii, no to właśnie um, jest bardziej jest trochę bardziej wiarygodne niż opis um, Rudiego i Runa z Serca z Lodu z tej książki. A więc możemy podejrzewać, że to są właśnie oni. I to by wyjaśniało, że, że tak naprawdę nie tylko Hans w, przez wychowanie w takiej okrutnej rodzinie, jak się to okazuje w tej książce, wyrósł na złego człowieka i wstrętnego egoistę, ale jego bracia także nie byli tacy święci i, na przy- i właśnie Rudy i Runo mm, z- także się stoczyli przez złe wychowanie ze strony swojego ojca. Bo wiadomo, jak to było w tej piosence. Dyscyplina to podstawa wychowania. No to oni też się właśnie um, jakby stoczyli i stali się poszukiwanymi na całe Królestwo Korony złodziejami. Właśnie ostatnio czytałam taki fanfic Freezen, um, czyli nie Frozen, bo to miała być inna nazwa, mianowicie Freezen, Elsa and Christiana Alternate Universe. Niech was nie zwiedzie ten tytuł po angielsku, ponieważ to jest polski fanfic, w dodatku napisała go taka użytkowniczka Wattpada. I on jest po prostu świetny. Na, najpierw, tylko mamy na razie pierwszy rozdział, ale naprawdę polecam, gdyż ten fanfic zapowiada się naprawdę dobrze. Polecam go. Jego autorkę Spidey Jedi. Taki ma pseudonim.
Tam właśnie ten motyw, że Rudy i Runo oraz bracia Stubbington to te same postacie, no to został wykorzystany. I według mnie, jak ja to przeczytałam, to się po prostu uśmiechnęłam szeroko, ponieważ ja uwielbiam ten motyw łączenia Zaplątanych i Krainy Lodu, ponieważ to jest takie super, kiedy, kiedy postacie z obu filmów spotykają się w jednym filmie. Poza tym, teraz przechodzimy do kolejnego punktu, czyli klimat obu filmów. Kurczę, Zaplątani i Kraina Lodu, te dwa filmy to są po prostu do siebie tak podobne. W obu mamy dziewczyny z marzeniami, w obu mamy um, królestwa po dziewiętnastowieczne, w obu mamy um, takich chłopaków, który, którzy jakby twardo stąpają po ziemi, czyli Flynna i Kristoffa, oraz zwierzęcych pomocników, czyli Olafa i Svena, i oczywiście super piosenki. I według mnie te dwa filmy, um, jak to powiedział Rabo z kanału Rabo, on niestety już nie nagrywa, ale on powiedział, że żadne filmy o księżniczkach Disneya nie są do siebie aż tak zbliżone. I to jest moje, i to jest, um, i ja się z tym całkowicie zgadzam, ponieważ to potwierdza, że Kraina Lodu i Zaplątani, chociaż to nie jest potwierdzone, mogą się dziać w tym samym świecie, ponieważ podałam cztery według mnie um, wiarygodne argumenty. I teraz trzy ostatnie argumenty, które już są kontrargumentami. Pierwszy to easter eggi i ich znaczenie. I niestety easter eggi są to, jak to powiedzieli twórcy, mrugnięcia oczkiem do widza, czyli tak naprawdę mogą wcale nie być faktycznymi wskazówkami na prawdziwość teorii, tylko po prostu mogą być zwykłymi, pu- zwykłym puszczeniem oczka, oczka do widza. Ponieważ, ponieważ na przykład reżyser Zaplątanych powiedział, że w ogóle nie zauważył Roszpunki i Flynna oglądając Krainę Lodu. Serio, nie zauważył postaci z własnego filmu. I takie jest założenie twórców niestety, że easter eggi nie mają łączyć światów, tylko po prostu oddawać, oddawać, oddawać jakby hołd filmom, które wcześniej powstały, jakby do nich nawiązywać, żeby jakby chwalić tych reżyserów, że well done, zrobiliście dobrą robotę. I easter eggi niestety są to um, tylko i wyłącznie takie mrugnięcie oczkiem do widza, a nie faktyczne wskazówki, że teorie są prawdziwe. I dalej. Brak powiązania wśród twórców. Czy kiedykolwiek słyszeliście, aby Jennifer Lee na przykład mówiła o Byronie Howardzie, a Byron Howard o Jennifer Lee? No właśnie, oni praktycznie um, o sobie nie rozmawiają, nigdzie chyba nie, nigdzie nie ma ich wspólnych wywiadów.
I po prostu traktują swoje oba filmy, Jen Lee, Krainę Lodu, a Byron Howard Zaplątanych, jako po prostu dwa osobne dzieła, które nie mają ze sobą żadnego powiązania. No mają powiązanie w fabule, ale tak naprawdę postacie nie są ze sobą powiązane. Po trzecie i taki najważniejszy argument, nikt z Zaplątanych nie wspomina o Annie i Elsie. Serio. W serialu z Zaplątanych, gdzie mieli okazję to rozwinąć, ponieważ serial powstał po Krainie Lodu, po pierwszej części, no to Roszpunka nie wspomina w ogóle, że ma jakieś kuzynki. I nawet w jednym z odcinków, gdzie pojawia się mapa królestw graniczących z koroną, to jest tak dziwnie zabrzmiało jak koronawirus, ale nieważne. No to właśnie na tej mapie nie ma Arendelle. Chociaż tak naprawdę Arendelle powinno graniczyć z koroną, no to w ogóle go tam nie ma na tej mapie. A gdy, a przecież Arendelle, jeśli jest tak ważny dla korony i jeśli tam dwie rodziny królewskie są spokrewnione, no to czemu tego nie ma na mapie? I właśnie to są niestety trzy argumenty, które, które po prostu niszczą tą teorię i pokazują, że teorie nie zawsze muszą być prawdziwe. Ale nie wszystko stracone, ponieważ jest wciąż jeszcze szansa na serial z Krainy Lodu, szansa na jakąś krótkometrażówkę i szansa na trzecią część. Szansa w ogóle jest na kontynuację albo jakąś książkę, czyli, czyli może zobaczymy taki tak zwany crossover, crossover między tymi dwoma bajkami. Może wreszcie doczekamy się w serialu odcinka, w którym Anna i Elsa spotykają Roszpunkę i odkrywają swoje pokrewieństwo. I w dodatku wyobrażacie sobie, jak Anna i Roszpunka na przykład by do siebie podeszły i zaczęły rozmawiać, że obie myślą tak samo, obie mają te same zainteresowania. A wyobrażacie sobie na przykład um, relację Bruniego i Pascala, Bruniego z Krainy Lodu dwa Ducha Ognia i Pascala Kameleona z Zaplątanej, jakby ktoś nie wiedział. Przecież mm, oni także, oni z kolei w drugą stronę mogliby być, ponieważ um, Bruni jest raczej taki spokojny, lubi się łasić w ogóle jak kot, pomimo, pomimo tego, że jest jaszczurką. A Pascal to jest taki wybuchowy, jakby to powiedziała mo- moja mama, taki herszt bandy, który właśnie, um, jak, jak w Zaplątanych to jak widzieliście Zaplątanych, to wiecie, że na przykład um, on wsadził swój długi język Flynnowi do ucha, przez co on się obudził. I naprawdę, natomiast Bruni i Pascal mogliby się po prostu nie dogadać. Ale dziewczyny mogłyby, a Elsa by na to patrzyła, bo ona niestety nie ma żadnej przyjaciółki w świecie Disneya, która, która, która nie ma takiej postaci w świecie Disneya, która by żyła w tym samym okresie co Elsa i by do niej pasowała jako przyjaciółka.
To niby jest Honey Maren, czyli Hania Maja, boże, jakie głupie imię, z drugiej części, która właśnie jakby jest oficjalną przyjaciółką Elsy, ale właśnie jakby chodzi mi o postać z innego filmu, bo jakby um, kurczę, nawet, nawet Mała Syrenka dzieje się podobno w tym samym czasie co Kraina Lodu, ale Arielka by po prostu mogła dołączyć do Anny i Roszpunki i by dziewczyny sobie stworzyły takie trio, a Elsa niestety by była sama. A fajnie jakby na przykład w, w trzeciej części znalazła sobie wreszcie jakiegoś chłopaka. Żeby wreszcie nie była sama, bo naprawdę ja marzę o tym, żeby Elsa w trzeciej części Krainy Lodu, jeśli ta część powstanie, to po prostu znalazła sobie jakiegoś chłopaka, który by ją rozumiał. Nie musi mieć lodowych mocy, ale który by na przykład był taki miły, dobry i który by po prostu ją zaakceptował taka, jaka jest, a nie nazywał ją monster, czyli potwór, jak to robił ten um, Szwindelkant, żeby po prostu nie był takim draniem wstrętnym do niej. I moja opinia na temat tej teorii to, że ma sens, trzyma się kupy, jest fajna, jest w ogóle taka innowacyjna, ponieważ jeszcze nigdy się nie spotkałam wcześniej, aby, aby mm, jakieś filmy o księżniczkach w ten sposób łączyć. Według mnie to jest bardzo, bardzo prawdopodobne, że, że Anna, Elsa i Roszpunka kiedyś się w świecie bajek spotkają. Właściwie one się już nawet spotkały w Ralphie Demolce w internecie, ale to nie były one, tylko ich wersje w internecie, a więc to możemy wykluczyć. I okej, jeśli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę, subskrypcji oraz dać dzwoneczka, aby nie przegapić najnowszych powiadomień i napisz w komentarzu, um, czy słyszałeś o tej teorii i czy według Ciebie ona ma sens, a także możesz napisać swoje argumenty. Bardzo chętnie poczytam. A ja się z Wami żegnam i pa, do następnego filmiku.